Znajdujemy się na terenie hal wystawienniczych Kieleckich Targów. Podczas wystawy Sacroexpo w wielu kościołach występuje taki problem, iż te kościoły są niedogrzane, bądź jeżeli mamy lato, temperaturę wyższą, w kościołach jest straszny upał. Wiąże się to z tym, że w większości są to ściany kamienne bądź z bardzo starej cegły. Firma Xella wystawia na targach Sacroexpo swój produkt YTONG MULTIPOR. Dzięki temu produktowi możemy w znaczny sposób zwiększyć izolacyjność takiej ściany, ponieważ YTONG MULTIPOR jest produktem, którego możemy używać od wewnątrz budynku. Jest znakomitym rozwiązaniem do obiektów zabytkowych, ponieważ konserwatorzy nie wyrażają zgody na modernizację elewacji zewnętrznej.
W naszej parafii rozpoczęliśmy budowę kościoła, który został zaprojektowany jako budynek pasywny. Budynek, który ma y, zużywać jak najmniejszą ilość energii. Bardziej, że mieszkamy w takim regionie, gdzie dosyć dotkliwe są temperatury ujemne. Chciałby człowiek wykorzystać jak najnowocześniejsze materiały do, do budowy tego kościoła i, i, i wszelkiego rodzaju urządzenia, ale to wiąże się z ceną. Szukamy jakichś kompromisów. Muszę powiedzieć, że ten materiał MULTIPOR mnie dosyć mocno tak zainteresował. Na razie to ogrzewania w, w naszym starym kościele nie mamy żadnego, to jest kamienny kościół. W dużych miastach już wszystkie kościoły są ogrzane, prawda? Wszystkie są ogrzewane i ludzie sobie to bardzo chwalą.
Po jednej rannej mszy, moim zdaniem, przez cały dzień będzie ciepło, ponieważ to ciepło nie będzie miało którędy uciec. Produkt całkowicie niepalny, naturalny i jeżeli ktoś chce, dowolne kształty można z niego wyciąć. Kółka, kolumny i co najważniejsza moim zdaniem w, ko- w kościele rzecz, klejenie sposobem gospodarczym. Każdy, kto ma kawałek pacy, bierze klej i go po prostu klei jak płytki. No, normalnie w świecie jak płytki, żadnej e, filozofii nie ma w tym. Kościoły e, są bardzo specyficznymi obiektami, jeżeli chodzi o ogrzewanie. E, nie muszą być ogrzewane cały czas. E, zapotrzebowanie na energię jest w określonym czasie i w określonym miejscu. E, dlatego możemy zastosować ogrzewanie powietrzne.
Bardzo łatwe, bardzo szybko zgromadzone ciepło zostaje zatrzymane wewnątrz, nie jest pochłaniane przez zimne mury, ponieważ izolację stanowi YTONG MULTIPOR. Jest bardzo lekki, bardzo miękki, dzięki temu możemy go w dowolny sposób kształtować, ale po wykonaniu warstwy zbrojącej mamy bardzo trwałą powierzchnię ściany. Dzięki temu, że płyty YTONG MULTIPOR wykonane są z surowców naturalnych, piasek, woda, wapno, jest to materiał całkowicie niepalny. Dzięki temu zwiększamy znacznie bezpieczeństwo pożarowe w obiektach.